Nieokazywanie emocji to oznaka słabości? Nieprawda. Tłumienie emocji to cicha bomba z opóźnionym zapłonem. Jeśli masz wrażenie, że zamiast czuć, tylko zaciskasz zęby, to być może ta książka jest dla ciebie. Przez lata nas uczono, że lepiej ukrywać swoje emocje w środku. Ale czy wiesz, że to działa na twoją niekorzyść? W nowej książce Anabel Gonzalez Jak nie tłumić emocji znajdziesz praktyczne porady, jak zacząć rozpoznawać swoje emocje, jak przeżywać smutek i złość bez ranienia innych, jak zwiększyć swoją odporność psychiczną i nauczyć radzić sobie ze wszystkimi swoimi emocjami. Wiele czynności, w które się angażujemy, ma tak naprawdę na celu trzymać nas z dala od naszych emocji. Ale ucieczka nie działa, skoro gonimy samych siebie. Brzmi znajomo? Może właśnie dlatego czasem czujesz się wyczerpany, wyczerpana bez żadnego konkretnego powodu. Jak wdrożyć w życie to, o czym mówi książka? Przede wszystkim przestań odcinać się od swoich emocji. Wszystko to, co czujesz, ma sens, musisz to tylko zrozumieć i lepiej nauczyć się tym zarządzać. Po drugie, zmień swoje schematy, czyli sposoby postępowania ze swoimi emocjami. Masz na to wpływ. Po trzecie, zacznij otaczać się właściwymi ludźmi, którzy akceptują twoje emocje i ciebie. Uważniają cię, a nie unieważniają. Wiecie, to nie jest książka o zalewaniu się łzami, ale o tym, jak emocje mogą stać się twoją siłą. To jedna z tych książek, która powinna być obowiązkową lekturą. Jeśli chcesz lepiej nauczyć się zarządzać swoimi emocjami, koniecznie ją przeczytaj. Że znasz kogoś, kto zawsze udaje, że wszystko gra i tłumi swoje wszystkie emocje, wyślij mu tą rolkę. I daj znać w komentarzu, czy masz tendencję do tłumienia emocji i czy przekonałem cię do przeczytania tej książki.